Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafcika. Tak, pozwólcie, ja sobie zobaczę jedną rzecz. Jest git, super, bardzo mnie to cieszy. Na samym starcie dzisiaj nie ma kamerki, chciałem wam tylko powiedzieć. No, <laughs> w sensie wy to widzicie, że nie mam mojej pięknej facjaty, ale dlaczego jej nie ma? Bo po prostu jest już późno i nie wyglądam na tyle okazale, żebyście mnie oglądali, że tak się wyrażę.
Oh yeah.
Czytaj, po prostu mi się nie chciało włączyć kamerki. Tak, ten odcinek od razu wam mówię, będzie krótszy niż zazwyczaj. Wiem, że ja tak gadam zawsze, ale tym razem serio tak będzie, już się bałem, że przyrżnę w tamtą posadzkę, naprawdę się bałem o to. <laughs> Na samym starcie, widzowie, <laughs> teraz parodiuję te. Jeżeli wam się podoba to, co tworzę na tym kanale, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i komentarz, żebyśmy prężnie się rozwijali. Teraz to wy robicie jakiś kosmos. Więc jestem wdzięczny. W ogóle jestem wdzięczny za tak pozytywny odbiór hardcora. Szczerze się nie spodziewałem tego. I przepraszam, jak będę taki dzisiaj lekko skołowany, ale po prostu, jakby to powiedzieć, mam za sobą ciężki dzień i trochę przemyśleń, ale spokojnie, dzisiaj Dawid Filozof was chyba zadręczać nie będzie. No i po prostu jest godzina, jak ja to nagrywam, 17:14 około. A no nie około, tylko tak jest. A ja przeważnie nagrywam coś około godziny 12 max, więc jestem po całym dniu, to wiecie, że jest ciężko. Ale myślę, że to rozumiecie, bo wy jesteście zarąbiści widzowie i wy to zawsze rozumiecie. Teraz trzeba troszeczkę przysłodzić. Dobra, pora poobcinać owieczki. Oj, tą cyjankową strasznie chętnie. Oj, tą cyjankową strasznie chętnie. Ja muszę w ogóle chyba częściej czasu. Więcej czasu muszę chyba spędzać na farmie, generalnie. No nie na farmie może, tylko ogólnie tutaj w domu, bo... Gdzie co ja może tak po prostu będę trzymał i będę szedł. Muszę więcej czasu spędzać w domu, bo No, nie jestem tutaj w ogóle, a ja mam też jeden bardzo fajny pomysł tutaj. No i trzeba się dalej mimo wszystko w Minecrafciku rozwijać. Jakby wiecie, wolne dni w cudzysłowie wolnymi dniami, ale już nadszedł koniec tej lawy. No i chyba pora się brać za robotę i robić kolejne rzeczy. Ważne, nieważne, to jak kto to interpretuje. I generalnie widzowie tak. Chcę was przy okazji zaprosić na Instagrama, jak już i tak dzisiaj <laughs> żuliłem o wszystko. Bo wrzucam tam często, może nie wrzucam zdjęć, ale obiecuję, że to się zmieni. W sensie nie, że nie wrzucam zdjęć, tylko wrzucam rzadko zdjęcia. O, jeszcze ta cyjankowa, jeszcze tamta widziałem. Nie uciekniesz mi, dziadu. I jeszcze tam. Ten fioletowy mi się serio tak podoba, że ja wszystkie obetnę. No i nice. Ale wracając, to nie wrzucam jakoś często mega zdjęć, ale wrzucam relacje różne z treningów, nie treningów. No i też tam w sumie myślę, mogę kogoś zmotywować, jak zobaczycie, co ja robię. <laughs> No ale to już zapraszam na tego, na Instagrama, nie? Linki wszystkie macie w opisie, nie linki i tak dalej. Inne popierdółki, wszystko jest w opisie, więc zapraszam. A my wracamy, trzeba dzisiaj dokończyć tą podłogę <laughs> w kształcie czołgu. Ale jeszcze bym chciał jedną rzecz zrobić, ale nie będę wam spoilerował, bo może to wykorzystam jako osobny odcinek. Jeżeli nie zdążę w tym odcinku, jeżeli tego nie zdążę zrobić, to po prostu zrobimy to w kolejnym odcinku. Albo w jeszcze kolejnym. W jakimś z przyszłych odcinków to zrobimy, tak powiem, o. No i kurde, patrz, teraz ja mam oddychanie trójkę, no i teraz to ja mogę płynąć, panie dziejku. Nie wiem, też mnie korci jeszcze jedna seria, szczerze wam powiem. Ale to jeżeli dobijecie 5000 subów do końca tego roku, to robimy nową serię, która też będzie, uważam, gruba. W sensie nie dosłownie gruba, ale będzie fajna, tyle wam mogę powiedzieć. No ale to jak dobijecie 5000 subów do końca roku. I przy okazji owalę się wtedy na łyso i wam to pokażę. Więc chyba warto, jak chcecie zobaczyć 14-latka, no jeszcze nie, ale niedługo, łysego, to wiecie co robić. <laughs> Dobijać subiki. Ej, ale to jest wyższy stopień żebrania o suby. Normalnie youtuberzy mówią, że coś tam, nie wiem, dadzą albo coś zrobią, pofarbują se włosy na różowo. Tymczasem ja dla beki się kiedyś owaliłem prawie na łyso. <laughs> Dla beki, tak o. No wyglądałem mniej więcej tak. Więc wiecie, co jest 5. Ta podłoga jest w ogóle, czemu takie kolory?
W ogóle nie pytajcie mnie. <laughs> Lepiej, żebyście mnie w ogóle nie pytali. I tak. To jest miejsce, w którym już sobie pójdę. Nie wiem tylko, czy mam odpowiednią ilość surowców. Oczywiście, że nie. Kiedy ja w sumie ostatnio zbierałem surowce, to się nie dziwię, że nie mam. Ale to będzie takie miejsce, jakby to określić. Chciałem powiedzieć przedsiębiorcze. Ale to będzie takie miejsce w dużym skrócie, w którym jest wszystko. O co mi chodzi? Są kowadła, nie kowadła i tak dalej. Kurde, nie tak. Co ja kliknąłem? Zamieniłem to, nawet nie wiem jak. Kowadła w ogóle się niszczą. Właśnie, da się naprawić kowadło? Szczerze nie wiem. Crafting table tu jest chyba. Zaraz znajdziemy kij. I to generalnie muszę rozkminić w końcu, jak się netherite'owe rzeczy robi. Bo ja po prostu nie wiem. No płyńżeż. Oho. Dobrze, że to się stało, bo się ściemnia, a tego nie wiedziałem. Ciśniemy tu. Ciśniemy na szybko spać. <laughs> Idziemy spać. Kurde, jestem jak Zołza Maksyk tak zwany. Dobra. Jesteśmy tutaj, śpimy. I na górę idę, bo tam też było parę rzeczy. Chyba tam w ogóle był ten mój crafting zapasowy, choć szczerze nie wiem, czy ja go miałem już. Już mam schizę, już nie wiem, czy ja miałem ten crafting bonusowy, czy nie miałem. Oho. No ale jestem zawsze przygotowany, to myślę, że miałem coś takiego. A wiecie co, widzowie, po prostu zobaczymy. No, kliknąłem to, idealnie. Na szczęście idę spać szybko, więc tam się nic nie respi, bo jakby się respiło, byłby problem. I do zakład, że ten crafting już gdzieś był, ale jestem po prostu ślepy i go nie widziałem. Mogę się o to założyć, nie? No ale tu nie ma nic. Dobra, to schodzimy sobie na dół. Wstawić te rzeczy. Czyli stół. Ja dalej nie wiem, co ten stół może robić ostatecznie. Nie mam pojęcia szczerze. Nie wiem, po prostu nie wiem. Tu będą takie rzeczy. No kurde, nie ten przycisk. Okej, tu będą takie rzeczy. A tu będą inne rzeczy. <laughs> Dokładnie tak. Jeszcze bym chciał zrobić, ale czy ja mam miejsce na coś takiego? To w sumie nie musi być pomieszczenie, to tutaj zrobimy coś takiego. Bo tu jest tak pusto, możemy to wykorzystać. Tu zrobimy naszą przepalarnię, widzowie. Jakkolwiek by to nie brzmiało. To zrobimy tutaj taką przepalarnię. No będzie się po prostu paliło. Nie tak jak myślicie, że będzie się paliło. Tylko będzie się No wiecie, jak to się nazywa. O, mięsko, no. Będzie się mięsko robić, ziemniaczki robić, bo tutaj zobaczyłem, to powiedziałem, że ziemniaczki się będą robić i tak dalej. Więc będzie git, no kurde, płyń. Ale fajnie ogólnie, że te budki mam teraz takie, że ogólnie cały setup mam przystosowany pod pływanie. Bo to jest taka satysfakcja dziwna, jak ja płynę szybko, nie wiem dlaczego. A to było mięso? 19? Albo jestem głupi. I może było go mniej. Nie wiem. Zresztą widzowie, jedna rzecz. Dajcie mi znać, nie tu. Już nie wiem, za dużo tego. Dajcie mi znać w komentarzach, czy wam się podoba mój aktualny poziom montażu, bo trochę bardziej się staram. Jak dotrwałeś, widzu, do tego momentu, to zostaw komentarz. Zostaw komentarz drabina, niech będzie drabina. To co się stanie? Nic się nie stanie, ale przypnę ci serduszko, ale każdemu przypinam serduszka, więc to żadne osiągnięcie. Ale możesz napisać, już się pobawmy, tak? Dobra. Widzowie, co ja mogę powiedzieć? Idziemy jeszcze po jedną rzecz. W sumie nie po jedną rzecz, tylko do jednej rzeczy. Konkretniej trzeba powybijać tych karakanów, bo jak ja ich słyszę cały czas. Kurde, kaczory Donaldy małe. Czemu nie pytajcie, kiedyś czytałem sobie kaczory Donaldy. Gigant poleca, bardzo polecam. Wiecie, gigant poleca, polecam. To nie jest reklama, od razu mówię. Po prostu czytałem i lubiłem te komiksy. Serio lubiłem, fajne były, więc polecam. Całą mam, aktualnie dalej mam w sumie całą moją kolekcję dawno tych komiksów. Nie no, to jest dzieciństwo, więc jak nie czytałeś Donalda, to nie masz dzieciństwa. Tak, bo to ja jestem wyznacznikiem tego, czy miałeś dzieciństwo, czy nie. Jak nie czytałeś Kaczora Donalda, to nie miałeś żadnego. <laughs> Pamiętaj, widzu, ja wiem lepiej. Z tymi kośćmi coś trzeba zrobić. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, jaki macie pomysł na te kości. I ogólnie na te itemki. Bo szczerze nie wiem, co mogę zrobić. Po prostu nie wiem. Tam dwie sztabki żelaza, nieźle. Zaklęty łuk, moc 1, niezniszczalność 1, Ty, tu już się prawie przepełniło. Może zrobimy posąg z kości, skoro ja tych kości mam łącznie z 20 staków? <laughs> Nie no, dwa... O kurde. 20 staków kości. Kiedyś dla mnie dwie kości to był wyczyn, tymczasem 20 staków kości. Nie wiem ile, nie chce mi się nawet tego liczyć. Nie to. Dobra widzowie, ale co, ja się w tym momencie pożegnam. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Mówiłem w sumie, że będzie taki krótszy. No i jest krótszy, więc co poradzicie? Ja przyznam szczerze, nie miałem siły nagrywać dzisiaj dłużej. No musicie to zrozumieć, ja też nie zawsze budzę się cały zdrowy i wypoczęty. I to nie jest wymówka, bo ja nie lubię ogólnie robić wymówek, uważam, że to jest słabe. Robienie wymówek. Co to jest w ogóle robienie wymówek?
Ale... Dobra, wiecie co, widzowie, sobie to oświetlimy. Kurde, jakie łoże prezydenckie, pato! No kurde, a jak? Czekaj, na miniaturkę <laughs> będzie. Dobra, widzowie, ja wam dziękuję. Podsumowując, nie lubię robić wymówek, krótszy odcinek. No i co, widzimy się już jutro, jutro robimy fajną rzecz, ale to wam, nie jutro, co ja gadam. A właśnie, jutro hardcore o 18, więc proszę mi wpadać. A widzimy się na zwykłym Minecrafcie w sobotę, to chciałem powiedzieć. No, będzie fajna rzecz, ale wam nie powiem, będę chami, nie powiem. Dobra, dziękuję. Dobra, dziękuję. <laughs> Ale mam schizę.